Mój ojciec wreszcie zrozumiał, kim naprawdę jestem. Jego córką Ewą. Don Way miał problemy z wyjaśnieniem, dlaczego porzucił mnie po wypadku mamy. Nieważne. Tak czy inaczej, nie rozumiemy się. Tylko najwyższa nagroda pozwoli mi połączyć naszą rodzinę i uleczyć wszystkie rany.
Ewa!
Przynajmniej taki był plan.
君が笑う風が見える繋いだ空時の向こう世界の果てで待ってる
OBAN Star Racers.
イメージは目覚め歌えばきっと届く You will get your chance to shine 諦めないでジャンプして走り出して想いはきっと叶う One day you will get your wings 始まりは今 You can fly through blue blue sky. You can touch the blue blue sky.
Odkrycie.
A nic ci nie jest?
Wszystko mnie boli, ale żyję.
To najważniejsze. Jak my się tutaj...
Zupełnie zniszczony. Co się właściwie stało?
Te ściany są pokryte freskami.
Halo? Jest tu kto? Chyba nie. No, szkoda, że nie trafiliśmy na tropikalną wyspę.
Stan, Koji, jesteście tam? Tu Molly. Słyszycie mnie? Molly do dowództwa załogi Ziemi. Odezwijcie się, odbiór! Słyszycie? Zgłoście się!
Tu dowództwo załogi Ziemi.
Koji, czy to ty? Odpowiedz! Koji, słyszysz mnie? Świetnie! Jordan, co ty robisz? Nie zostaniemy tutaj.
Skąd wiesz? Może upłynąć sporo czasu, zanim ktoś przybędzie nam na ratunek. No co? Nie podoba ci się nasze gniazdko?
Spadamy stąd!
Co ty gadasz? Zwariowałaś? Nie masz pojęcia, w co możemy się wplątać! A jak nas coś zeżre?
Drużyna nigdy nas tu nie znajdzie. Musimy jak najszybciej wydostać się z tego kanionu. Ruszamy!
O? O.
Musisz taszczyć ze sobą ten złom?
Jeszcze będziesz mi za to wdzięczna. Zobaczysz.
A?
I co teraz? Pomachamy rękami i polecimy?
Chyba nie mamy wyboru. Po prostu musimy iść przed siebie.
Molly, przestań się wygłupiać. Nie idź tam! Lepiej wróćmy do wraka. Będziemy bezpieczni. Mamy wodę, jedzenie i siebie nawzajem.
Nie mogę się teraz poddać. Muszę wrócić do wyścigu. Muszę zdobyć najwyższą nagrodę.
Ajajaj, i na co mi przyszło? Spokojnie, Jordan, głęboki wdech. Uśmiech i myśl o domu. A to Co? Szarańcza? Aha! Polly, uważaj! A! Polly!
Ach, bardzo ci dziękuję, Jordan.
Nie ma za co, naprawdę. Idziemy dalej?
Mhm.
Wydawało mi się, że coś mam, ale.
Niestety, stary. Łączność znów nie działa.
Próbujcie! Słyszeliście, co powiedziałem? Macie próbować dalej! Trzymaj się, Ewo.
Ach. O rety, ten tunel nie ma końca? O, szkoda, że nie masz swojego plecaka.
No cóż, miałem do wyboru uratować ciebie albo plecak. Uratowałem ciebie. Przepraszam.
<laughs>
<laughs> O!
Światło dzienne! Udało się!
Super! Jestem wykończony.
Popatrz tam, po drugiej stronie tego dziedzińca są schody. To niedaleko, Jordan. Jeśli się pośpieszymy, zdążymy przed zmrokiem.
Ej, Molly, odpocznijmy chwilę. Mam już dość, zupełnie nie czuję nóg. Oj.
Jeśli się teraz zatrzymamy, nie będziemy mieć siły ruszyć.
A. A?
Kto to?
Ewo!
Przecież to niemożliwe.
Skarbie, co się stało? Wyglądasz na zmęczoną. Za wiele od siebie wymagasz. Musisz odpocząć i zadbać o siebie.
To naprawdę ty, mamo!
A? A? Molly?
Jordan? Jordan, muszę powiedzieć ci coś bardzo ważnego.
Ta.
To bardzo osobiste wyznanie, ale nie mogę dłużej milczeć.
No to nie krępuj się.
Czuję do ciebie coś wyjątkowego. I to od chwili, kiedy po raz pierwszy cię ujrzałam, wiesz?
Mówisz poważnie? To świetnie. Fantastycznie, bo widzisz, ja czuję do ciebie dokładnie to samo. Och, Molly, jestem taki szczęśliwy.
A! O! Jordan, co to za dziwne miejsce? Chyba zaczynam mieć przywidzenia.
Bez paniki, to dlatego, że jesteśmy zmęczeni i głodni. To też halucynacje? Czego oni chcą?
Naprawdę jesteś ciekaw? Wiejmy!
Czuję się nieswojo, wiesz? Te rysunki mnie przerażają. A? A.
To jest symbol awatara. Jeżeli to jego świątynia, mamy szansę na ratunek.
Bardzo chciałbym w to wierzyć. No nie, ślepy zaułek. Po tym wszystkim, co przeszliśmy, mam dość! Chcę wrócić do domu!
Sama nie wiem, jak ci to wytłumaczyć, ale nie jesteśmy tu bez powodu.
No jasne, czeka nas śmierć głodowa. Aha.
Czas wręczenia najwyższej nagrody jeszcze nie nadszedł.
Kto ośmielił się wejść do świątyni serca?
Kto?
Jesteśmy...
Z drużyny Ziemi! Finalistów wielkiego wyścigu Obana!
Zostawcie nas!
A wy kim jesteście?
My?
Jesteśmy tak starzy, że ledwie pamiętamy.
Jesteśmy tym, co się zaczęło i tym, co się skończy.
Jesteśmy cieniem dumnej i potężnej rasy.
Jesteśmy ostatnimi ze stwórców.
Lub tym, co po nich zostało.
Przepraszam, ale nie rozumiem. Mówcie trochę jaśniej.
Nie mamy powodu ci odpowiadać.
To wykracza poza granice waszego rozumienia.
Dajcie nam szansę.
Proszę bardzo.
Oto nasza historia.
Postarajcie się zrozumieć.
Nieważne skąd pochodzimy, to nieistotne.
Ważne jest, kim byliśmy.
Z naszą pomocą został stworzony Oban.
Oban, matka planeta.
Źródło niewyczerpanej mocy.
Nasz najwspanialszy projekt.
Z wnętrza Obanu wydobyliśmy ten wszechświat.
Planeta po planecie.
Każda następna była coraz doskonalsza.
A więc to stwórcy. Kratery wysyłają nasiona planet w kosmos.
Ale nieśmiertelność rodzi frustrację.
A wraz z władzą przychodzi zazdrość.
Byli pośród nas tacy, którzy chcieli zagarnąć dla siebie całą potęgę.
Rywalizacja doprowadziła do okropnej bitwy.
Siły dobra walczyły z siłami zła.
Zbyt potężnymi, by można je było powstrzymać.
Przed świątynią na arenie serca rozszalała się najstraszliwsza bitwa od początku czasu.
W jednej chwili nasza potężna cywilizacja przestała istnieć.
A wraz z nią znaczna część wszechświata, który stworzyliśmy.
Aby uwolnić się od tego koszmaru,
My,
ostatni ocaleni,
wyrzekliśmy się nieśmiertelności.
Postanowiliśmy, że następny pan Obanu,
potężny władca,
zostanie wybrany spośród istot z planet, które stworzyliśmy.
Musi to być ktoś o niezłomnej woli
i wielkiej mocy.
Wybiera się go raz na 10 000 lat.
W najtrudniejszych zawodach, jakie kiedykolwiek rozegrano.
Tak właśnie powstał wielki wyścig Obana.
Co macie na myśli, mówiąc o wyborze władcy Obana? To niemożliwe! Chcę zdobyć najwyższą nagrodę dla mamy!
Odpowiedzieliśmy na twoje pytania. Teraz odejdź!
Nie, zaczekajcie! Tak nie wolno!
Wierzysz w to, co powiedzieli?
Sama nie wiem, co myśleć. Naprawdę widzieliśmy tych stwórców? Czy to była tylko kolejna halucynacja?
Spójrz, Molly, magiczny portal!
A?
O! Chodź, lepiej spadajmy stąd.
Jordan, nie wiemy, dokąd ten portal nas przeniesie. To może być pułapka. Wpadniemy z deszczu pod rynnę.
Trudno, musimy zaryzykować. Dopóki jesteśmy razem, nic nam nie grozi, Molly.
Jesteś prawdziwym przyjacielem i kompletnym wariatem.
Uważaj, Molly, schowaj się za mną.
Byłam tu już kiedyś. To sekretna komnata Satisa. Wróciliśmy do latającej świątyni.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Ewa Kania. Dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Katarzyna Łaska, Marek Włodarczyk, Leszek Zduń, Karol Wróblewski, Aleksander Mikołajczak, Robert Tondera, Wojciech Solarz i inni.
Goodbye yesterday 繰り返してポケットにずっとずっと君の冒険が詰まってる。 Goodbye yesterday その向こうに流れてゆく雲、例えば傷つくことがあっても、僕はきっと平気さ。